Słuchaj uważnie. Nadciąga coś, na co nikt nie jest gotowy. Potężne narody, te, które dziś patrzą z góry na resztę świata, zostaną poniżone, sprowadzone na kolana. Inne, w tym jedno zupełnie niepozorne, otrzymają znak ochrony z samego nieba. A trzy kolejne państwa dostaną to, co Jezus nazywał Bożą Sprawiedliwością. I to nie w delikatnej formie. To nie są słowa nawiedzonego proroka z internetu, który wrzuca wizję co tydzień. Nie. To są objawienia przekazane ponad sto lat temu. Tak, dobrze słyszysz. sto lat temu. I nie byle komu. Kobiecie, która nie miała konta w mediach społecznościowych, nie walczyła o uwagę, nie szukała rozgłosu. Miała tylko jedną rzecz – bezpośredni kontakt z Jezusem Chrystusem. Jej imię to Luisa Piccarreta, skromna służebnica Boża z południa Włoch. Przez ponad czterdzieści lat otrzymywała objawienia, codziennie. Jezus mówił do niej bezpośrednio. Podyktował jej całe tomy, które dziś znane są jako Księga Nieba. A Watykan? Po dekadach badań oficjalnie uznał ją za autentyczną wysłanniczkę nieba. To nie opinia, to fakt. I teraz słuchaj tego. Luisa nie mówiła o jakimś tam końcu świata. Ona mówiła o konkretach, o czasach, w których dosłownie teraz żyjemy. Mówiła o upadku cywilizacji, o chaosie w kościele, o narodach, które zostaną oczyszczone do cna i o jednym narodzie, który zostanie oznaczony przez Matkę Bożą jako szczególnie chroniony. Brzmi jak coś z filmu? Nie. To już się dzieje. Bo jej wizje nie były tylko symbolicznymi przypowieściami. One są ostrzeżeniem, a niektóre z tych znaków właśnie się spełniają. Zatem nie udawajmy, że nic się nie dzieje. Świat się zmienia. I to nie przypadkiem. Jezus zapowiedział, że zanim nastanie nowa era, era boskiej woli, ziemia zostanie oczyszczona. I ten proces już się rozpoczął. Czy jesteś na to gotowy? Czy wiesz, co się dzieje naprawdę?
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum osiem słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Kim była ta kobieta, której Jezus powierzył tajemnicę nadchodzących czasów? Luisa Piccarreta. Urodzona w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym w niewielkim włoskim miasteczku Corato. Nikt się wtedy nie spodziewał, że ta cicha, prosta dziewczyna stanie się jedną z najbardziej niezwykłych postaci duchowych w historii Kościoła. Gdy miała zaledwie siedemnaście lat, po przejmującej wizji Jezusa niosącego krzyż, zrobiła coś, czego większość ludzi nawet by nie zrozumiała. Ofiarowała się jako ofiara ekspiacyjna. Dobrowolnie oddała Bogu swoje cierpienie, swoją wolę i całe życie, aby wynagradzać za grzechy ludzkości. Niedługo później wydarzyło się coś, czego nauka do dziś nie potrafi wyjaśnić. Luisa zapadła w tajemniczy stan mistyczny, który unieruchomił ją na ponad sześć dekad. Leżała w łóżku, ale nie była jak zwykła chora. Przez całe te lata nie jadła, nie piła, nie spała jak inni. Żywiła się wyłącznie Eucharystią, niczym innym. A gdy zamykała oczy, jej ciało przyjmowało fizycznie niemożliwe pozycje, zgięte w pół, siedzące, nigdy nie leżące poziomo. Lekarze nie mieli na to odpowiedzi. Sąsiedzi mówili o cudzie, a Kościół zaczął się przyglądać z powagą. I wtedy rozpoczęła się druga, jeszcze bardziej zdumiewająca część jej życia. Jezus zaczął do niej mówić. Nie we śnie, nie w myślach. Słyszała go i zapisywała każde jego słowo. Przez prawie czterdzieści lat. Tak powstała seria niezwykłych objawień, dziś znanych jako Księga Nieba. To nie są poetyckie rozważania. To duchowa mapa dla ludzkości, opis czasów, w których żyjemy. I co najważniejsze, po latach analiz, w grudniu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, Kościół katolicki potwierdził, że jej oryginalne pisma są zgodne z nauczaniem wiary. To oficjalne uznanie nie przyszło przypadkiem. Bo właśnie teraz, dokładnie teraz, to, co opisywała Luisa, zaczyna się spełniać. Luisa zrozumiała coś, czego wielu z nas nawet nie przeczuwa. Jezus objawił jej, że cała historia ludzkości to nie jest przypadkowy ciąg wydarzeń. To plan, który Bóg realizuje krok po kroku od samego początku stworzenia. Ten plan podzielony jest na trzy wielkie epoki. Pierwsza to era stworzenia. Czas, w którym człowiek żył w harmonii z Bogiem, ale z czasem ta więź została zerwana. A końcem tej epoki był potop. Nie jako akt zniszczenia, ale jako dramatyczne oczyszczenie ziemi z zepsucia, które ją zatruło. Druga to era odkupienia. Wtedy Bóg stał się człowiekiem. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby odkupić grzech Adama, otworzyć drogę do zbawienia, przywrócić ludziom to, co utracili. Ta era trwała przez dwa tysiące lat, aż do naszych czasów. I teraz, teraz właśnie zaczyna się trzecia era.
Era, która według słów Jezusa będzie największą odnową w dziejach ludzkości. To era uświęcenia, której celem nie jest już tylko naprawa człowieka, ale przemiana całej ziemi w królestwo boskiej woli. Luisa pisała, że jak była era stworzenia i era odkupienia, tak teraz nadchodzi era uświęcenia. To nie są piękne słowa do rozważania, to się naprawdę dzieje. To przejście już się rozpoczęło, a my jesteśmy świadkami tej zmiany. Ale jak powiedział Jezus do Luizy, zanim nastanie królestwo Jego woli na ziemi, ziemia musi być oczyszczona. I to oczyszczenie już się zaczęło. Luisa opisała świat naszych czasów z taką precyzją, jakby patrzyła na dzisiejsze wiadomości. To, co nam się wydaje chaosem, dla niej było ostrzegającym znakiem, dokładnie opisanym przez Jezusa. Wyobraź sobie cywilizację żyjącą na kredyt. Państwa, które, jeśli nie będą zadłużone, nie przetrwają. Mimo to wciąż wydają fortuny nie na pomoc ubogim, nie na rozwój duchowy, ale na luksusy i wojny. Politycy, zamiast służyć narodowi, wchodzą w coraz bardziej desperackie konflikty, które wysysają resztki sił z całych społeczeństw. I w tym wszystkim zarazy, które wstrząsają zaufaniem ludzi do nauki, do medycyny, do wszystkiego, co dotąd uważaliśmy za pewne. Jezus objawił Luizie, że te plagi nie będą przypadkiem, ale narzędziem Jego sprawiedliwości. Ich celem nie jest zniszczenie, lecz obudzenie serc, które stwardniały. A ziemia? Ziemia nie będzie milczeć. Luisa widziała, że ziemia będzie się trzęsła niemal bez przerwy, jakby samo stworzenie krzyczało w agonii z powodu grzechu człowieka. Trzęsienia ziemi, które nie są tylko naturalnym zjawiskiem, ale znakiem, że ziemia nie może już znieść ciężaru ludzkiego buntu przeciwko swojemu Stwórcy. Do tego dochodzi fala rewolucji i podziałów społecznych. Nie tylko wojny między narodami, ale wewnętrzne niepokoje, które rozrywają społeczeństwa od środka. Gdziekolwiek będzie przelewana krew z powodu niesprawiedliwości i buntu, tam jego sprawiedliwość będzie bardziej surowa. To słowa Jezusa do Luizy. A przywódcy świata? Luisa widziała wyraźnie, nie będą umieli powstrzymać tego wszystkiego. Będą bezsilni wobec wydarzeń, które zaczną się na nich walić jak lawina. To nie jest fikcja. To jest dokładny opis świata, w którym już żyjemy. Wśród wszystkich wizji, jakie Luisa otrzymała od Jezusa, jedna była wyjątkowo mocna i szczegółowa. Dotyczyła czterech narodów, które miały zostać w szczególny sposób dotknięte Bożą sprawiedliwością.
I to nie z powodu przypadku, ale dlatego, że każdy z tych krajów otrzymał ogromne duchowe dary, a potem je zlekceważył. Pierwsza była Francja. Jezus przypomniał Luizie, że kiedyś nazywano ją pierworodną córką Kościoła. Naród o bogatej historii wiary, świętych, męczenników. Ale dziś stała się źródłem zgorszenia, sekularyzmu i podziałów. Pan pokazał Luizie, że Francja będzie musiała zostać głęboko upokorzona, aby mogła wrócić do swojego pierwotnego, duchowego powołania. Drugim narodem były Niemcy. Naród silny, wpływowy, bogaty materialnie, ale w historii wielokrotnie używający swojej potęgi do szerzenia ideologii sprzecznych z Ewangelią. I mimo wszystko Jezus powiedział do Luizy wyraźnie: będzie katolicka, mam wielkie plany dla niej. Ale zanim to się stanie, Niemcy przejdą intensywne próby, które mają oczyścić jej duszę narodową. Trzecią była Rosja. Kraj, który przez dekady prześladował Kościół, tłumił wiarę i stał się światowym symbolem ateizmu i ucisku. Jezus pokazał Luizie, że Rosję czeka ogień oczyszczenia. Jej duchowe rany są tak głębokie, że tylko ogromne cierpienie może przywrócić jej wewnętrzne światło. Czwartym narodem była Anglia. Ziemia, którą kiedyś nazywano Wyspą Świętych. Kraj wielkich męczenników, ludzi modlitwy i głębokiej wiary. A dziś? Materializm i racjonalizm zdusiły wszystko, co było święte. Jezus ostrzegł, że Anglię czeka szczególna apostazja, odejście od wiary, a w ślad za tym surowa próba. Ale, i to bardzo ważne, Jezus powiedział Luizie jasno: to nie jest zemsta, to nie jest kara dla samej kary. Te cztery narody nie zostały wybrane przypadkowo. Każde z tych miejsc ma swoje duchowe znaczenie. Gdzie została przelana krew, tam znowu wstanie wiara, mówił Pan. To cierpienie, które nadchodzi, jest konieczne, aby mogło nastąpić coś większego. To warunek odnowy. Bez oczyszczenia nie ma uzdrowienia. A teraz posłuchaj uważnie, bo to dotyczy nas, dotyczy Polski. Wśród wszystkich objawień, które Luisa otrzymała, było jedno, które sprawia, że serce bije mocniej. Nie ze strachu, ale z głębokiej wewnętrznej nadziei. Jezus wyraźnie powiedział, że Polska zostanie oznaczona specjalną ochroną. To nie był ogólny symbol. To była konkretna zapowiedź. Ten naród, który tak wiele cierpiał na przestrzeni historii, będzie oznaczony specjalną ochroną, powiedział Jezus do Luizy. Moja matka ma wielką miłość do tego ludu, który pozostał wierny wierze nawet w najcięższych prześladowaniach. Widzisz? Nie chodzi o to, że jesteśmy lepsi. Chodzi o wierność w cierpieniu. O te wszystkie pokolenia, które nie wyparły się Boga, nawet wtedy, gdy świat się walił. O modlitwy naszych babć, o łzy ludzi zamkniętych w piwnicach podczas wojen, o dzieci, które klękały przy łóżku, mimo że nie miały co jeść. To wszystko zostało zauważone w niebie.
Luisa opisała, że przyjdzie moment, kiedy Najświętsza Maryja Panna przejdzie przez narody. Nie po to, by osądzać, ale by oznaczyć tych, którzy będą chronieni w czasie nadchodzących plag. I wtedy, właśnie wtedy, Polska otrzyma swoje szczególne błogosławieństwo. To jest obietnica. W świecie, który trzęsie się ze strachu, w czasach, gdy wszystko się chwieje, my mamy kotwicę. Tą kotwicą jest wierność naszych przodków. Tą kotwicą jest miłość Matki Bożej do tego narodu. Nie oznacza to, że wszystko będzie łatwe, ale oznacza, że nie będziemy sami. Gdy ogień oczyszczenia przejdzie przez ziemię, Polska będzie jednym z tych miejsc, gdzie wiara, nadzieja i Boża opieka będą świecić najmocniej. Ale zanim przyjdzie światło, zapadnie głęboka ciemność. I co najgorsze, nie tylko na świecie, ale w samym sercu Kościoła. Jezus objawił Luizie coś, co przeraża do szpiku kości, że czas zamętu ogarnie nawet jego świątynię. Nie chodzi tu o ataki z zewnątrz, ale o wewnętrzny chaos. O pasterzy, którzy zboczą z drogi. Ludzi w sutannach, którzy zamiast prowadzić owce, będą je mylili, głosząc rzeczy pozornie piękne, ale puste, rozmyte, bez fundamentu prawdy. Luisa zapisała, że w kościele nastąpi wielkie zamieszanie. Nauki, które przez wieki były pewne, nagle zaczną być podważane. Prawda zostanie zrelatywizowana. Wszystko w imię czego? Fałszywej jedności. Tak, dokładnie tak to zostało nazwane. Fałszywa jedność, która nie wynika z miłości do Boga, tylko z chęci, by wszystkim się podobać. Ale prawda nie jest wygodna. Prawda nie szuka akceptacji. Prawda nie idzie na kompromisy. I Jezus ostrzegł, to, co się wydarzy w Kościele, będzie jednym z najbardziej bolesnych i jednoznacznych znaków, że oczyszczenie już trwa. To nie będzie kryzys organizacyjny. To będzie duchowe trzęsienie ziemi. Ale nie po to, żeby wszystko się rozpadło. Tylko po to, żeby to, co fałszywe, runęło, a to, co prawdziwe, mogło się odrodzić. Więc jeśli dziś widzisz niepokój, sprzeczne głosy, chaos nawet wśród duchownych, nie dziw się. To zostało zapowiedziane. I to musi się wydarzyć, zanim przyjdzie czas prawdziwej odnowy. Jezus powiedział Luizie coś, co dzisiaj brzmi jak echo tego, co widzimy każdego dnia. Wszystko, w co ludzkość pokłada nadzieję, runie. I nie chodzi tu o jakieś symboliczne porównania. To będą realne wstrząsy. Gospodarki upadną. Systemy finansowe, które dziś wydają się potężne, okażą się wydmuszką, sztucznie podtrzymywaną przez długi, których nikt nie zdoła spłacić. Rządy będą bezsilne. Politycy nie będą wiedzieli, co robić. Ich plany, strategie, decyzje, nic nie zatrzyma tego procesu.
Struktury społeczne się posypią. To, co wydawało się nie do ruszenia, systemy ochrony, instytucje, porządek, wszystko zacznie się sypać jak domek z kart. Ale, i to jest najważniejsze, to nie będzie zniszczenie dla zniszczenia. Jezus wyjaśnił Luizie, że to będzie operacja na otwartym sercu świata. Leczenie duszy ludzkości, która oddaliła się tak bardzo, że tylko wstrząs może ją obudzić. Po tym wszystkim, po tym czasie ciemności, nadejdzie coś, czego świat jeszcze nigdy nie doświadczył. Królestwo boskiej woli na ziemi. Ale to królestwo nie będzie polegało na władzy czy przymusie. Nie. W tym nowym czasie wola Boga będzie spełniana nie ze strachu, nie z obowiązku, ale z miłości. Ludzie będą żyć w zgodzie z Bogiem tak, jak to jest w niebie. Nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że chcą. To będzie odnowa totalna. Ale zanim to nastąpi, wszystko, co było postawione na ludzkim ego, na pysze, na pieniądzu, musi runąć. Bo tylko na czystej ziemi można zbudować coś świętego. W tym całym zamęcie, w tym chaosie, który ogarnia świat, wielu ludzi pyta, co mamy robić, jak się przygotować, czy jest jeszcze nadzieja? I właśnie tu Jezus przez Luizę nie zostawił nas bez odpowiedzi. Dał trzy jasne wskazówki. Proste, ale potężne. Po pierwsze, musimy zrozumieć, że to wszystko, co się dzieje, nie jest przypadkiem. Te katastrofy, te upadki systemów, ten zamęt w kościele i polityce to nie chaos bez sensu. To miłosierna interwencja Boga. Tak, miłosierna. Choć może się wydawać surowa. To sposób, w jaki ojciec, widząc, że jego dzieci biegną ku przepaści, zatrzymuje świat, by nie zginęła dusza. Po drugie, trzeba uznać, że Bóg nie siedzi gdzieś z boku, nie patrzy obojętnie. On działa aktywnie w historii. Burzy to, co zbudowaliśmy na piasku, na pysze, na ego, na materializmie, żeby zbudować coś świętego, trwałego, prawdziwego. Bóg pozwala, byśmy doświadczyli poruszenia, wstrząsu, by obudzić to, co w nas jeszcze żywe. I po trzecie, musimy przyjąć cierpienie nie jako karę, ale jako drogę. W oczach człowieka to dramat, strata, koniec. Ale w oczach Boga to operacja, która ratuje duszę. Tak jak chirurg musi naciąć, by usunąć chorobę, tak Bóg dopuszcza trud, by uratować to, co naprawdę się liczy. Życie wieczne. Jezus nie szuka naszego komfortu. On szuka naszego serca. I dziś, bardziej niż kiedykolwiek, woła do każdego z nas: zaufaj, nawet jeśli wszystko się wali, ja mam plan. I ten plan prowadzi do życia. I teraz zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech. Bo to wszystko, co usłyszałeś, to nie jest koniec świata. To, co nadchodzi, nie ma zniszczyć, ma przemienić, ma oczyścić jak ogień, który nie pożera, ale wypala to, co zbędne, by mogło pozostać to, co czyste i prawdziwe.
Jezus przez Luizę dał nam coś więcej niż tylko ostrzeżenie. Dał obietnicę. Obietnicę, że Jego plan zwycięży. Niezależnie od tego, kto się sprzeciwi, kto zlekceważy, kto wyśmieje. Wola Boża się spełni. Nie zatrzyma jej ani żaden system, ani żaden człowiek. I my, choć możemy się czuć mali, bezradni, jesteśmy częścią tego planu. Każda modlitwa, każdy akt wiary, każda decyzja, by zaufać, nawet gdy wszystko się chwieje, ma znaczenie. Bo właśnie teraz, w tej burzy, Bóg przygotowuje świat na coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Największe objawienie Jego miłosierdzia w historii ludzkości. To nie będzie spektakl. To będzie wewnętrzna przemiana całej ziemi. Przemiana serc, rodzin, narodów. I tylko jedno jest potrzebne, żebyśmy pozwolili Mu działać. Więc jeśli to wszystko dotknęło twojego serca, jeśli gdzieś głęboko w środku czujesz, że to nie są przypadkowe słowa, to teraz, tu i teraz, w ciszy, powiedz z pokorą: niech się stanie Twoja wola we mnie. Amen.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.